Siemano, siemano, witajcie z tej strony Tomcio Cox. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Notruf 112. Dzisiaj sobie pojedziemy w jednostce PSP, nie OSP, tylko PSP. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i myślę, że dzisiaj jakiś może pożar, bo zawsze OSP było wzywane do innych z takich, wiecie, nie koty, nie koty, nie tego. A dzisiaj jesteśmy w PSP i zobaczymy, jak to będzie służba wyglądała, przebiegała po drodze. Mamy do dyspozycji drabinę, ciężki, lekki i tam różne, więc naprawdę jest czym teraz porobić wyjazdy i nie tylko. Idziemy na krzesełko, usiąść, żeby się zrelaksować. Zaraz jakieś wyzwanko na pewno wleci. Mam nadzieję, że nie. Znaczy, żeby trochę się pobawić, to trzeba wyjeżdżać na wyjazdy i nie tylko. A zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ölspur, Einsatz
Może jakieś pożary, nie pożary. No na razie to jedzie jakiś...
Straße.
Jedzie pewnie do wypompywania woda. Znowu, bo taki ten to by nie jechał do pożaru. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie nam szło dzisiaj. Bo naprawdę może być ciekawie. Może być bardzo ciekawie. Mojego dowódcy jeszcze nie ma. Ale już wsiadamy, jedziemy. No wsiadaj. Trochę za wcześnie. Dobra, jedziemy. I zobaczymy, co będzie się dziać. Obstawiam, że albo drzewo jeszcze może być, bo to takie też wysyłają drzewo. Ale wszystko możemy się przekonać. A wy, widzowie, jeśli jeszcze nie zostawiliście suba na kanale, to bardzo serdecznie miło by mi było, jeśli byście zostawili suba na kanale z dzwonem, bo... Co tutaj się dzieje? Plama oleju! O proszę. Bardzo ciekawe zdarzenie mamy. Czekajcie, asystent techniczny. Usunięcie działu eksploatacyjnego. Pójdziemy się na początku dowiedzieć, co się stało. Badanie miejsca tak zwane.
Ja sobie idę z gościem porozmawiać. Super, że jesteście. No dobrze, już w czym rzecz? To, że wolno jeździmy, to nas za to nie okrzaniać, ale my robimy dobrą robotę za to. Dobra, wysłuchajmy go, co on ma do powiedzenia. Dobra. Ten już tu ogarnia. Bardzo mi się to podoba. I teraz będziemy obczajać dalej, co się dzieje. Dobra, otwórz tą pokrywę. Ten niech tu ogarnie. Rozsypiemy. Dobra, pięknie to wygląda. To już można odłożyć. Gdzie zostało tu? Dobra, mam. Wszystko? Wszystko. To wracamy do bazy. Spakuj się. Ta beczka nie była nam wcale potrzebna. No ale bywa i tak. Bywa i tak. Może zaraz jakieś grube wezwanie dostaniemy i będzie lipa. I będzie lipa. Zamykamy i jedziemy. Siadamy i jedziemy. Do koszar. No nie otwieraj mi tych drzwi. Tomcio, skup się. Skup się, skup się, Tomcio, skup. Skup się, bo to naprawdę ważne. Dobra, skakujemy, jedziemy. To w dół.
Leitstelle Mülheim von 1 KEF 1 kommen.
Dobra, trafiłem. To w dół i wracamy do koszar. Wejścia. A nie mam numeru.
Abschließende Lagemeldung.
KF 11, 1.
Öl abgefunden, Stoffe zur Entsorgung Rücken wieder ein.
Wracamy do bazy. Tak jest.
Kommen.
Trochę zły warunek podałem, ale dobra. Mniejsza to, mniejsza w to. Wracamy do koszar. Ale zawinął teraz. No dobra, no. Bywa i tak. Lecimy.
Jak widzicie, teraz nie z OSP, a z PSP pomyślałem, że nagram. No i pierwsze zlecenie takie luźne, bym powiedział. No bo co to? Takie wiecie, płyn eksploatacyjny czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, możecie mnie poprawić w komentarzach oraz pisać, co sądzicie o moich filmach i w ogóle, a my parkujemy, wysiadamy. Trochę krzywo stanąłem, no ale dobra. Już nie będę poprawiał. Jak będzie okazja drabiną pojeździć, to też pojeździmy drabiną. No bo jak inaczej nie skorzystać? Jak inaczej nie skorzystać, moi drodzy Państwo. Ten gościu jest tu. O, ten w dyspozytorni. Podoba mi się to. Mi się podoba. Ciekawe, co dostaniemy na wyjazd. Teraz. Achtung!
Brandschutz Kontrollbrand. Einsatz für TLF Lippenstraße.
Mały jedzie. Mały tylko jedzie. Czyli prawdopodobnie albo kosz się zajął ogniem i trzeba go szybko uratować. Nie patrzcie na zjeżdżanie po rurze tą pierwszą. Bo to już wyszło właściwie. Albo trawa się jeszcze może palić. Może pożar wiaty. Nie wiadomo. O, ten już szybko siedzi. O, skubany. Dobra, szybki wyjazd. W którą? Tam, dobra.
Mülheim 1 TLF 4000.
Nie, bo ja zawsze nie wiem, bo czasami mi pokazuje jeszcze z 1,4 km, matko. Wypadek wątpię, bo zawsze by duży jechał.
Nach weiteren Informationen zum Einsatz.
Ale zobaczymy. 1, 2.
Unklare Schadensmeldung.
Mi się wydaje, że to jest pożar śmietnika. Pożar śmietnika, ale zobaczymy. Ojoj, dobra, uderzyłem. To trochę mnie opóźnia. No jedź. Trochę nawet bardzo mnie opóźnia. Ale dobra. Niech jedzie jak na razie.
Niech jedzie i zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co tam będzie się palić, bo ja nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Aczkolwiek mogę się domyślać, aczkolwiek bym nie chciał. Ale wiecie, jak to też bywa, nie? Wstawiam, że no woda odpompowywanie na pewno nie, bo to nie ta jednostka jedzie. Wiedziałem, że pożar śmietnika. Dobra, parkujemy. Wlot wody gaśniczej. Albo nie, może armatkę damy? Działanie, albo nie, dobra, czekajcie, armatka wodna.
Stelle Mülheim, kommen.
Załatwi wszystko. Może uda się ją odpalić. Tą armatkę.
Angrenzende Garage gefährdet. Maßnahmen werden eingeleitet. Kommen.
Może uda się ją odpalić.
Das ist verstanden. Ende.
Pompa jest odpalona. No, a ty co? A, dobra. Jest drugi tu. To ja zrobię wlot wody gaśniczej, żeby nie było. Sam sobie dam radę. Tu mamy klucz. To ok. No i git. Dobra. Żeby to było jakoś klucz jeszcze. Dogasiło się? Perfekcyjnie. Dobra. A tak to bym musiał, a tak się muszę rozłożyć. Żeby ten. No. Żeby trochę, bo to trochę też wody poszło. Jak to armatka. Opuściłem. Nie, dobra, wbiłem. Gdzie on? O, muszę to otworzyć, żeby tamto otworzyć. No tak, zapomniałem. Nie, ja tego nie chcę. Chcę tą. Hydron, znaczy no wiecie co. On będzie miał to tu. Wiecie co? Zróbcie to sami. Zobaczymy, czy się tli. A niby się tli. Niby się tli. Dobra, jest obecny obszar. Dawaj tą armatkę, panie. Odpal ją jeszcze raz. Trzeba wygrzebać. Użyj. Użyj.
Gdzie ma te widły? To są widełki? Są widełki. Elegancko. Użyj. A gdzie mój drugi strażak? No, pierni, że siedzi w aucie. Gdzie on jest? A tu, schował się za krzakiem, dobra. Przegrzeb to. Pali się! No i co? Będziesz tak stała, kobieto? Trzeba wziąć i ugasić, moja droga pani. A nie, użyj. Czekajcie, bo ja nie umiem tym sterować tak za bardzo. Bo to jednak trochę ciężkie jest, wiecie? Sterowanie tym. O, udało się. Brawo. Brawo dla Tomcia. A ja już bym chciał przestać, żeby to leciało. Dobra, stop. Już. Już, stop. Gdzie ty schodzisz? Ej, coś się zbagowało. A nie, dobra. Czekaj. Jezu, jak ja nienawidzę takiej sytuacji. Czemu mi ta armatka nie chce? Dobra, starczy już tej wody. Weź idź wyłącz tą wodę. Pompę. Użyj. Wyłącz. Czemu to dalej chodzi? O, dobra, pakujemy się. A, to jeszcze trzeba zbiornik napełnić. No dobra. To zrobimy to wlot wody gaśniczej. Trzeba jednak to zrobić. Więc robimy, nie to. Myślałem, że to jest z tej strony, ale dobra. Czy ja nie chciałem tego? Jezu, jakie to jest uparte. Dobra. A tamten gościu co? Badać, czy jest wszystko w porządku. Armatka to ugasiła, to na pewno jest w porządku, nie? O. No rozdzielacz. A. Ty bierze. Dobra. No co za...
No widzicie, tak to bywa. No, chciałem podłączyć, to nie. Dobra, teraz chowam już na pewno widły, żeby już nie chodzić na górę. Niech to się napełni. Ja od razu schowam, żeby nie było, że ja coś narąbałem. Schował tą kamerę termowizyjną, czy jeszcze ją gdzieś położył? Jeszcze gdzieś ją położył. No i dobra, górę mamy zrobioną. No to teraz jeszcze nie w pełni zbrojnik. A, tylko trzeba może odpalić. Dobra, niech będzie. Czemu ta woda się cały czas leje? Z tej armatki. Jak ktoś mi to wytłumaczy. Ja nie umiem obsługiwać, niepotrzebnie odpalałem tą armatkę, szczerze powiedziawszy. Po tym, co zawsze miałem guzik, włączałem ją. Jak ktoś tą armatkę ogarnie. O, spakuj się. To może ją wyłączą. Wyłączą tą armatkę, czy nie? Wyłącz tą armatkę. Woda się dalej leje. O, przestała. Bardzo ładnie. Dobra, pakujemy go. Calutki czas. Zamkniemy i będzie pięknie. Jak to się mówi. Zamkniemy i będzie pięknie. O, pan armatkę skończył. O, to. Jak ładnie. Złożył jednak. Dobra, czekajcie. Musimy to zamknąć. Wy pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Ja się w tym pięknym odcineczku z wami żegnam. Pamiętajcie, co przed chwilą powiedziałem. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!